Brawa! Brawa dla niego! Rafał Pasierbek, znany jako Stunter 13. Mistrz Polski, mistrz Europy i mistrz świata. Warunki nie sprzyjają, ale Rafał sobie poradzi. Zobaczycie, jest to wysokiej klasy zawodnik. Brawa dla niego, brawo! Zarówno w zeszłym roku, jak i w latach ubiegłych powygrywał większość zawodów. Pochodzi z Niemodlina za Wrocławiem. Przyjechał specjalnie dla was. Brawa dla niego! Jest to jeden z najlepszych, o ile nie najlepszy zawodnik na świecie. Brawo! Brawa dla niego, brawo!
Ja żeby zrobić takie coś, to jest.
Zobaczcie, jaką łatwością panuje nad motocyklem. Bardzo młody zawodnik. Stunter 13, Rafał Pasierbek.
Brawa dla niego, brawo! Mimo niesprzyjających warunków Rafał pokazuje swoją klasę. Tak zwane stopi, brawo! I tak zwane wheelie, czyli jazda na tylnym kole. Zobaczcie, jak Rafał sobie bez problemu radzi. Brawa dla niego! Jest to trik o nazwie Jump Air, który mogliście oglądać na plakacie. Zobaczcie, jak on tańczy na tym motocyklu. Jest to, wydaje się, że dziecinnie łatwe w rzeczywistości. Każdy, kto miał z tym styczność, wie, że nie jest takie to proste. Brawa dla niego, brawo! Tak, brawo!
Ja chcę zobaczyć, jak się wali.
Widziałem w zeszłym roku jego brawa dla niego, brawa! W zeszłym roku widziałem jego występy, ale widzę, że w tym roku podniósł poprzeczkę. W końcu mistrz świata, jak mi tu podpowiadają z tyłu, ale ja o tym dobrze wiem. Brawa dla niego, brawa! Te sztuczki wyglądają łatwo i przyjemnie, ale takie nie są. To są godziny treningów, dni, miesiące, lata trenowania. I niech mi ktoś powie, że nie można driftować motocyklem. Brawa dla niego, brawo! Latami dochodzi się do perfekcji takiej, jaką przedstawia Rafał, jaką Stunter 13 prezentuje. Najlepszy zawodnik na świecie, mistrz świata. Jak sam mi mówił, zdarza mu się 3 silniki w sezonie zajeżdżać. Brawa dla niego, brawo! Jak widzicie, nogami też idzie kierować motocyklem. Brawo, brawo!
Brawa dla niego, brawo! Brawo, brawo! A teraz zmieniamy kaliber na coś mniejszego. Czy ma to zrobić? Ma? Tak? Tak! Stunter, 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 stunter! Brawa, brawa dla niego, dawaj! Brawo! Jak to mówią, małe jest piękne! Brawa, brawa! Brawo, brawo! Jak sami widzicie, nie sprzęt jest ważny, a umiejętności. A Rafałowi i Stunterowi tych nie brakuje. Brawa dla niego, brawo! Mały sprzęt a potrafi. W życiu bym coś takiego na rowerze nie zrobił, a gdzie motorem dopiero. Brawa dla niego, brawo! Stunter 13, niesamowity zawodnik, jeden z najlepszych, najlepszy na świecie. Brawo! Brawo, brawo! Brawo dla niego, brawo! Można i na kierownicy. Jaskółeczka. Brawo! Jak widzicie, każdy sprzęt nadaje się do jazdy na kole, nawet ten najmniejszy. I co, ma wrócić do tego dużego motocykla? Tak, brawa! Jak to mówią, małe jest piękne, ale duże może więcej. Na pewno? Na pewno? Rafał, dawaj! Chcemy cię oglądać!
Brawa dla niego! Chwila relaksu. Brawo, brawo! Tak jak już powiedziałem, żeby tak jeździć na kole, trzeba dużo, dużo trenować. A Rafałowi chodzi to znakomicie. Oczywiście też nie obyło się bez przeróbek motocykla, jak sami widzicie. Na pewno każde wprawne oko zauważyło olbrzymią zewrotkę. Brawa dla niego, brawa! Zasługuje na nie. Jest to mistrz świata. Brawo, brawo! Przynajmniej wiecie, jak się pozbył tablicy rejestracyjnej. Brawa dla niego, brawa! Jak sami Państwo widzicie, niesamowite rzeczy idzie robić w tym sporcie. Rafał tańczy na motocyklu. Brawo, brawo! Nagródźcie go brawami, brawo! Brawo, brawo!
Brawa dla niego, brawo! Stunter 13, najlepszy zawodnik na świecie. I znowu Willy. Jazda na tylnym kole z jedną nogą. No zresztą sami Państwo widzicie, bo nie nadążam. Brawa dla niego, brawa! Taniec na motocyklu. Brawo, brawo! Brawo dla niego, brawo! Brawo, brawo! Stunter 13, Rafał Pasierbek, pochodzi z Niemodlina. Specjalnie dla Was przyjechał tu zaprezentować swoje umiejętności. Rafał, chodź na scenę do mnie. Brawo! Podobało się Wam? Podobało? O! Rafał kazał mi poczekać. Piąteczka dla mistrza. Każdy, kto chce, może mu przybić. Brawa! Ja tylko wspomnę, że Rafał też wspiera nasz szczytny cel, pomoc Patrycji. Ufundował dla nas koszulkę z jego własnym autografem, którą będzie można wylicytować po jego drugim pokazie. Każdy jego fan powinien ją mieć.
Ja tej ręki nie umyję.
Jeszcze raz brawa dla niego, brawo! Chodź, Rafał, do nas na scenę.
Mam nadzieję, że podoba wam się tutaj występ Rafała. Tak jak powiedziałem, Rafał pochodzi z Niemodlina. Jest to kawałeczek za Wrocławiem, dobrze mówię? To masz 220 km do nas. Dzisiaj troszeczkę kawałek. Rafał, pochwal się swoimi osiągnięciami.
Witam wszystkich na super imprezie zorganizowanej w Śremiu. Cieszę się, dziękuję bardzo tutaj dla organizatora, dla wszystkich, którzy się dołożyli do tego, żeby mnie zaprosić i mam nadzieję, że no, moje pokazy się podobają, tak? Dziękuję bardzo. Tak, właśnie uprawiam freestyle motocyklowy od około 10 lat. Motocyklami praktycznie pasjonuję się całe swoje życie. Już jak byłem mały, miałem około 6-7 lat, to dziadek dał mi pierwszy raz